To był bardzo dobry rok w historii województwa podlaskiego. Po pierwsze, miliard złotych, który popłynął do podlaskich małych ojczyst w ramach wsparcia projektów z funduszy europejskich, z programu funduszy Europejskie dla podlaskiego. Projekty na ponad miliard złotych, z czego 820 milionów to są fundusze europejskie. To pokazuje, jak fundusze europejskie zmieniają nasze małe ojczyzny, jak zmieniają losy naszych mieszkańców i sprawiają, że to życie w województwie podlaskim jest, jest lepsze. Kolejne ważne. Kolejna, kolejna ważna rzecz. Zmieniliśmy pewną filozofię myślenia o szpitalach w województwie podlaskim. Dzisiaj jako władze województwa mówimy, nieważne jest, czy, ma, czy właścicielem szpitala jest województwo, czy powiat, czy uniwersytet. Najważniejszy jest pacjent. Pacjenta nie interesuje, kto jest właścicielem szpitala, tylko jak się w nim pacjent może szybko i bezpiecznie leczyć i odzyskać zdrowie. Dlatego jako władze województwa lobbujemy w Ministerstwie Zdrowia, w innych ministerstwach, aby środki na Podlaskie szpitale płynęły bez względu na to, kto jest ich właścicielem, stąd prawie 2 miliardy złotych, które popłynęły przez ten rok do szpitali powiatowych, szpitali wojewódzkich i szpitala uniwersyteckiego. Jest to historyczna kwota, jaka popłynęła do podlaskich szpitali. Kolejna niezwykle ważna rzecz to jest turystyka. Sytuacja geopolityczna, niezależna od, od, od nas, od władz województwa i od jego mieszkańców, zamknięte przejście, graniczne przez strefa buforowa, powoduje, że przez ostatnie lata sezony turystyczne były bardzo niekorzystne dla podlaskich przedsiębiorców. Dzisiaj od kilku tygodni podlaski bond turystyczny reklamuje nasze województwo w całej Polsce i poza jego granicami. Pokazując, że to miejsce nie tylko atrakcyjne, ale przede wszystkim bezpieczne. Kwoty najważniejsze kwoty to są przez pierwsze 5 dni istnienia Bonu. Na stronę Podlaskiego Bonu Turystycznego było 16,5 miliona wejść. To świadczy, jak wielkie jest zainteresowanie odwiedzeniem naszego pięknego województwa. Wszystkie najważniejsze stacje radiowe, telewizyjne mówiły o województwie podlaskim, a nawet zagraniczne, bo telewizja niemiecka ARD nagrywała właśnie program o Podlaskim Bonie Turystycznym. Tworzymy nowe szlaki turystyczne. Szlak Pisanare, szlak, który łączy trzy województwa, 20 gmin, z czego aż 18 jest w województwie podlaskim, otrzymał 130 milionów złotych. Jesteśmy jedynym województwem, któremu się udało pozyskać środki z Polskiej Agencji Rozwoju. Szanowni Państwo, to co też niezwykle ważne jest, to są fundusze europejskie po roku 2027. Jeszcze rok temu było wielkie zagrożenie, że Komisja Europejska powie, że powinny być tak zwane koperty krajowe, czyli każdy kraj ma swoją kopertę i on decyduje, jak te środki w województwach będą wydatkowane. Dzisiaj już wiemy, że pozostanie, pozostaną ustaloność tak zwanych kopert regionalnych, czyli każdy region będzie miał swoją kopertę i to władze województwa będą decydowały o tym, na jakie rzeczy ważne z punktu widzenia mieszkańców danego regionu te środki europejskie będziemy wydawać. W mojej ocenie najważniejszy sukces. Nasze województwo, województwo przygraniczne. Jesteśmy jedynym regionem Unii Europejskiej, który ma zamknięte przejścia graniczne ze swoim sąsiadem. To nam się udało w lipcu zeszłego roku, po dwóch miesiącach pracy zarządu, wypracować termin trudnego sąsiedztwa. Bo sąsiedztwo z Białorusią, czy sąsiedztwo z Rosją, mówimy o krajach, o naszych województwach polskich, o województwach Litwy, Łotwy, Estonii czy Finlandii, to sąsiedztwo bez względu, czy wojna jest, czy jej nie ma, jest sąsiedztwem trudnym. Efektem tego jest to, że dzisiaj Unia Europejska, po ponad pół roku od powstania tego terminu, już głosem swoich urzędników używa terminu trudnego sąsiedztwa. Jest wielce prawdopodobne, że po roku 27 powstanie specjalny fundusz, którego już pewne elementy wstępne może będziemy nadwidzieli w przyszłym roku, który będzie dedykowany regionom trudno sąsiedzkim. Ten fundusz będzie albo zbudowany w postaci. Środków pieniężnych, co było najbardziej korzystne, ale również korzystne jest to, aby regiony trudno sąsiedzkie mogły otrzymać dodatkowe punkty w normalnych konkursach w ramach pozyskiwania środków europejskich. Rekordowe środki na sport. Można powiedzieć, w Białymstoku mamy mistrza Polski Agilon. Jesteśmy w Augustowie na ziemi suwalskiej, gdzie cieszymy się z sukcesów Ślewska Malów Suwałki, która gra w najlepszej lidze siatkówki w Europie i jest naszym świetnym ambasadorem. Ten rok pokazał, jak wiele dobrego może zrobić praca, współpraca i odpowiedzialność. Jestem przekonany, że przed województwem podlaskim bardzo dobry czas, który będzie świadczył o jego szybkim rozwoju i sukcesie jego mieszkańców. Myślę, że pozytywny, szczególnie bon turystyczny, który okazał się, strzelałem dziesiątką, 16 milionów wejść na samą stronę. Sami koledzy posłowie pytali się o taki bon, gdzie fajnie przyjechać. Augustów, Hajnówka, i inne tereny. Pozytywny, pełen nowych inwestycji. Także czekamy na żeby przyszłe lata też były takie tłuste. Rzeczywiście to już rok, jak koalicja 15 października przejęła władzę i odpowiedzialność za województwo. Podlaskie. Przede wszystkim co jest najważniejsze dla nas, to jest wydatkowanie funduszy unijnych. Ponad miliard złotych przez ten rok został zainwestowany właśnie tutaj, w województwie podlaskim. Mogą się z tego cieszyć samorządy, mogą się z tego cieszyć organizacje pozarządowe, mogą się z tego cieszyć firmy, ale przede wszystkim mieszkańcy, bo przecież pieniądze unijne są dla nas, dla mieszkańców, dla wszystkich, którzy, um, którzy mieszkają właśnie w województwie podlaskim, na ziemi augustowskiej, w Augustowie i z tych pieniędzy korzystamy.